Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na kolejny film z moim tatą. Długo wyczekiwany film, ale no, raz na pół roku będziemy coś razem nagrywać, myślę. I dzisiaj będzie troszeczkę inna forma, a mianowicie ja tacie zrobię makijaż, ale to będzie zupełnie inny makijaż, makijaż z jajem, dosłownie. Ponieważ No właśnie, <laughs> ponieważ zbliżają się święta wielkanocne, więc dzisiaj narysujemy pisankę.
Już się tego boję.
Ale że nie mamy jajek to mamy taty głowę.
Znaczy nie, no ja mam.
Nie. <laughs> Dobra, ale mamy też piękną powierzchnię głowy taty, który teraz jest łysy, ponieważ musiał się ogolić do sztuki teatralnej, więc stwierdziłam, że to wykorzystam i troszeczkę dzisiaj pobawię się z farbami na taty głowie, a tata może coś tam będzie wam opowiadał ciekawego jak zwykle.
Jakieś suchary. O.
Tak, i wiem, że lubicie suchary, więc mam nadzieję, że dzisiaj też będzie śmiesznie i ciekawie. Nie wiem, jak to wyjdzie, zobaczymy.
I na koniec będzie jeszcze niespodzianka, ale to na koniec. <laughs>
Nie wiem, co tata <laughs> przygotował w sumie, ale dobra, zobaczymy. W każdym razie zapraszam Was serdecznie do oglądania. W związku z tym, że będziemy malować właśnie wzorki na głowie taty, to nakleiłam najpierw taśmę klejącą tutaj, żeby powstała nam taka równa linia, a później oczywiście to usuniemy i no, będzie jakaś zabawa. Nie wiem w sumie, jak to tam pójdzie dalej, ale będzie improwizacja.
Tak, może ja zacznę, bo jest dzisiaj Palmowa Niedziela. Właśnie w Palmową Niedzielę sobie robimy pisankę z mojej głowy. Tak moja córka wpadła na taki szatański pomysł. I ja może opowiem na początku takiego suchara, który uwielbiam, dotyczący właśnie Wielkanocy. I a propos tego. Otóż Mleczko kiedyś namalował taki rysunek. Uwielbiałem go. Otóż pod... Zimne to.
<laughs> Zimna woda.
Pod palmą jest taka wyspa, jak to na rysunkach jest jedna palma, wysepka mała i siedzi dwóch tubylców, takich murzynów siedzą i malują sobie twarze. No tak jak my teraz, malują twarze i jeden do drugiego mówi, ty wiesz, a podobno istnieje taki kraj, gdzie ludzie malują jajka. <laughs> To taki...
Suchar.
No co z tego, ale wielkanocny.
<laughs> W sumie tak. Dobra.
Tak, tak.
Bardziej tamtą stronę potrzebuję.
O, tutaj ci potrzebujesz, tak?
Mhm.
Dobrze.
Ale możesz coś mówić.
Dobrze, okej.
No.
Ściąłem sobie włosy, zmieniłem całkowicie imidż, bo 13 marca miałem premierę w Teatrze Rampa, Sonata Krojcerowska według Tołstoja, taka A jak pierwszy raz wziąłem egzemplarz i to przeczytałem, to mówię, Jezu, masakra.
Nudne.
No nudne, w czym ja będę grał. Ale potem okazało się, efekt podobno jest piorunujący. Wszyscy mówią, że jestem podobno zajebisty. Takie chodzą słuchy po mieście już. <laughs> No nie, no, dlaczego?
Tata musi się pochwalić.
Zapraszam serdecznie. Gramy sonatę kreuzerowską, w której <laughs> jestem rewelacyjny.
Ale to prawda, bo ja widziałam, byłam na premierze i faktycznie rola taty robi wszystko w tym.
Godzinę 40 cały czas biegam po scenie, gram potwornie zazdrosnego faceta. Do czego może doprowadzić zazdrość faceta? O, to jest taka sztuka. I im bardziej ja jestem dramatyczny, nawet czasami aż się doprowadzam do płaczu, to im bardziej ja jestem dramatyczny, tym widownia jest coraz bardziej rozbawiona moim szaleństwem. No bo tak to ma być, bo jeżeli zagrałbym to... Bo tak sobie próbowałem.
Nie, ale tak nie ruszaj głową bardzo.
Co? Aha, no dobrze, nie ruszać. Jeżeli grałbym to po rosyjsku, tak jak tu stoja, tak, no to było to nie do zjedzenia po prostu. A tutaj zagrałem na poły tak kabaretowo. Zresztą takie było wymaganie reżysera Grzegorza Mrówczyńskiego, żeby puścił wodze fantazji swoją, <laughs> to o co nie musiał mnie długo prosić, i żebym zrobił z tego takie coś kolorowe, żeby można było trafić do młodego widza, bo niby Tołstoj to napisał, ale ludzie wychodzą i mówią, że to jest bardzo współczesne to, co my przedstawiamy. No dobra, ale to już dosyć o sztuce i o teatrze, bo to takie tam wychodzi na to, że...
A wiesz, że później i tak się mnie ludzie pytają, czy jesteś aktorem? Pod tymi filmami.
Tak? Nie.
Tata opowiada o teatrze, a później mam 50 pytań pod naszymi filmami, czy tata jest aktorem.
Naprawdę? No bo nie każdy mnie poznaje, no.
No ja wiem, ale myślę, że jednak z twoich wypowiedzi można wywnioskować, że jesteś aktorem, więc jakbyście miały jeszcze raz pytania, to odpowiadam tak, tata jest aktorem, gra w teatrze i nie tylko w teatrze.
Słuchajcie, a wiecie, po czym można poznać aktora? Sam ci to powie. <laughs> To taka ostatnio słyszałem.
<laughs> W sumie tak. Dobra. Ja tu ci jakieś tam wzorki maluję.
Jak?
No,
Dobrze, dobrze. Ja, z takich ciekawostek ciepłych, jak kolega do kolegi mówi: słuchaj, ty wiesz, ja przychodzę wczoraj do domu, ja zastałem nagiego faceta w szafie? On mówi, no to zdarzają się w małżeństwach takie sytuacje. No chyba cię pogięło. Ja nawet żony nie mam!
no to faktycznie ząg. Dobra, ale musisz ten, bo trochę mi tak, no właśnie, to, w tą stronę.
Co muszę?
Bo...
No jestem bardzo ciekawy, co ty z tego mojego jajka, znaczy mojej głowy.
Masz jajko na głowie.
Tak.
No to jest takie luźne malowanie, bo generalnie takimi farbami, ja maluję takimi farbami Kryolan, to jest Aquacolor akurat. No, natomiast często się nimi nie posługuję, więc tutaj wybaczcie mi, nie będzie to jakieś super idealne, ale to raczej nie chodzi o to, tylko no, ma być tam śmiesznie.
Tak, to i tak dobrze, bo że pisanki robi takie malowane, bo na przykład są kraszanki, co się wycina nożami, ale to nie zgadzam. <laughs>
<laughs>
Nie zgadzam się. Z takich jeszcze ciepłych historii, otóż kobieta pracująca w agencji nieruchomości oprowadza parę po mieszkaniu do sprzedaży. Oni się zastanawiają nad kupnem i oni tak chodzą, chodzą, rozglądają się po tym mieszkaniu i w pewnym momencie ten mężczyzna mówi do tej pani z agencji nieruchomości, mówi, a jak tutaj jest z akustyką? Bardzo dobrze! Powiedział sąsiad zza ściany.
<laughs> Okej, no ładnie.
Nie pamiętam, no widzisz, no ja powinienem sobie zobaczyć te filmy, które żeśmy nagrali, bo ja nie pamiętam, czy opowiadałem jakieś historie, czy nie, bo ja mnóstwo historii znam.
No. A co chcesz opowiedzieć, to ci powiem, czy...
A o rotmistrzu Rzewuskim nie opowiadałem chyba jeszcze.
Nie, o rotmistrzu nie, ale musisz teraz jeszcze, o tak. To zaraz możesz opowiedzieć o rotmistrzu.
Tak, tak. Jest taki cykl o poruczniku Rżewskim. O, a ja go przerobiłem na rotmistrza Rzewuskiego, ponieważ to takie bardziej ładniej brzmi. Te dźwięki, które Państwo słyszą w tle, to jest nalewanie wody z kranu, bo jesteśmy na działce w tej chwili.
Właśnie, jesteśmy na działce, bo to był jedyny moment, kiedy możemy razem film nagrać, więc dzisiaj są bardzo polowe warunki tutaj, ale mam nadzieję, że jakość tam w miarę będzie do ogarnięcia, bo no nie jest łatwo.
Mhm. Polowe warunki to ci z Krakowa mówią, wyjdziemy na pole, nie? Czyli na dwór. A my mówimy na dwór.
Aha, ale co oni, że jak mówią?
A oni mówią, że wyjdziemy na pole. Natomiast tak, w Krakowie, no.
Tak?
<laughs> Naprawdę.
Na pole?
Na pole, wychodzą na pole, czyli wychodzą na dwór. Znaczy tak jak my mówimy, że wychodzimy na dwór, to oni mówią, że wychodzą na pole.
O, no to widzisz, to nie wiedziałam nawet.
No, ale wracając do rotmistrza Rzewuskiego, no, proszę cię bardzo.
No właśnie, rotmistrz. Przepraszam.
Otóż rotmistrz Rzewuski powiedział kiedyś do Nataszy Rostowej, mówi, droga Nataszo, opowiem teraz pani taki żart, że pani cycki odpadną. <laughs> Tak się na nią popatrzył, mówi, chyba go już pani opowiadałem.
<laughs> <laughs> Boże. No tak, jeszcze tutaj trochę poprawię.
Mhm.
Ten, żeby...
No tą taśmę będziesz mi odklejać, czy ja tak będę z tą taśmą chodził?
Nie no, będę ci odklejać, no.
A, niespodzianką jest to, że zaraz pójdziemy do kościoła święcić palemkę właśnie tak w ten sposób.
<laughs> Jasne.
<laughs> Tak? No tak wyglądam.
Dobra.
No, ale będziesz mi robiła jakieś kwiatki na tym, czy coś? Czy już tak mi zostawisz? Czy coś na...
Nie no, jeszcze nie skończyłam, tak?
A, dobrze, okej.
Zaraz pomyślę, to jest improwizacja. Ja tutaj żadnych wzorów wcześniej nie ten, ale mogę ci kwiatka walnąć tutaj gdzieś jakiegoś ten.
Mhm.
No, a dobra, to walniemy kwiatka jakiegoś ciekawego.
No.
Dobra.
Dobrze.
Okej.
Wracając.
O, no właśnie.
A, tak. Ja właśnie proponowałem, żeby włączyć, bo tu mamy winyle, mamy stertę winyli, jakąś muzykę wtedy, no taka się nie zgodziła. No szkoda.
Nie, bo będzie zakłócało.
No i jakiegoś Armstronga fajnego, tam leciałby sobie. To może ja zanucę. Tam, tam, ta, dam, ta, dam, ta, dam. Nie? No to... Może rzeczywiście nie będę nucił.
Nie, lepiej nie. Nie wiem, czy moi widzowie słuchają Louisa Armstronga.
Ja jestem...
Słuchacie?
No jak leci, to słuchają.
<laughs>
Ja jestem w teatrze Rampa, w teatrze de facto muzycznym, więc powinienem śpiewać. Znaczy, powinienem, no. No w sumie powinienem, znaczy coś tam kiedyś zaśpiewałem. I to... <laughs> Ale proszę cię, jest mnóstwo aktorów w naszym teatrze, którzy pięknie śpiewają. No, ja...
No, to prawda, ale ty raczej nie jesteś aktorem śpiewającym.
No nie no, jak muszę.
Wiem, żebyś chciał. Wiem, że ty lubisz śpiewać, ale, że tak powiem, nie wiem, czy ci to tak wychodzi, jak innym.
Nie no, jak... Nie no, bo...
Ja też akurat bardzo lubię śpiewać, tylko że nie powiem, żeby mi to specjalnie wychodziło. I co z tym śpiewaniem?
No więc będziemy w teatrze robić musical. Będzie to musical się nazywał Rent. Może ktoś widział. Bo był taki film. Nie święcił triumfy na Broadwayu dosyć długo. No i właśnie będzie...
Ja nie słyszałam o nim.
No widzisz, no bo on cały czas święci triumfy i jeszcze nie...
<laughs> Jeszcze nikt o nim nie słyszał. <laughs>
<laughs>
No i?
No, nie wiem, jeszcze <laughs> nie podali obsady, ale...
Będziesz coś śpiewał? A, to chyba cię nie wezmą.
<laughs> O, no, no może, ale no jest tam taka...
Nie kręć tak głową, bo ja tutaj nie mogę nic równo namalować.
Okej, jest tam taka duża obsada w tym, że może się znajdzie jakaś rola nieśpiewająca dla mnie. Zawsze chciałem wystąpić w muzyce.
Tak jak tata występował przecież w operze i jedyną miał rolę nieśpiewaną, jako jedyny aktor w operze w ogóle w Kuc i Zacher występował.
Tato, Po premierze w operze był bankiet. No i na tym bankiecie tłumy ludzi, oczywiście oficjele, zaprosił nas dyrektor Teatru Wielkiego na scenę, czyli głównych bohaterów, czyli Olgę Pasiecznik, mega gwiazda polska i europejska, piękny głos, opery.
Opery.
Damian Konieczek, który był basem, no i byłem ja. I jeszcze 140 osób na scenie razem ze mną, którymi ja zawiadywałem, bo ja byłem takim człowiekiem historią, który zna wszystkie historie. No to ciężka, ciężka opera, to współczesna. I ja poprosiłem, czy ja mogę zabrać głos. No i ten dyrektor mówi, proszę panie Andrzeju. Więc ja do tych wszystkich zebranych na tym foyer, na tym bankiecie mówię, proszę państwa, to jest <clears throat> dla mnie nieprawdopodobne przeżycie, ponieważ i dla państwa też, ale zaraz się państwo dowiedzą dlaczego. Otóż to jest moja premiera w teatrze, pewnie już nigdy więcej nie zagram. I tak, w operze państwo mają wielkie szczęście.
W operze.
Ja państwu powiem dlaczego. Otóż nie śpiewałem. <laughs>
No. <laughs> Dobra, weź trochę, nie ruszaj głową teraz, bo chcę trochę to poprawić, bo teraz taki koślawy strasznie ten kwiatek mi wyszedł, no.
Co mam zrobić? Tak, ale Tomek, czyli tak, też załapał się do statystowania, tam było chyba 30 statystów i mieliśmy to szczęście występować razem, bo on pewnie w życiu już razem się nie spotkamy nigdzie na scenie.
Mój brat. O, nie mów nigdy.
A no.
<laughs> Chociaż mój brat do aktorstwa to raczej ma daleko.
No tak.
Dobra, drugi.
Już z tej strony teraz?
Tak, tak. Jakiś płatek kwiatu.
Proszę cię bardzo.
Będziesz dzisiaj tak wiosenny po prostu jak nigdy.
Aha.
Tęczowy. <laughs> Pisanka z jajem.
Tak. To jest film z jajem.
Film z jajem. Makijaż z jajem. O, może tak.
Makijaż z jajem.
Tak, makijaż z jajem dzisiaj.
Ha, ha, ha. To dobry tytuł, no.
Z sucharami. No, taki będzie tytuł. Makijaż z jajem. To jest bardzo dobry tytuł.
Mhm.
Nie widziałam, żeby na YouTubie ktokolwiek malował pisanki na twarzy. <laughs>
<laughs> A jeszcze niespodzianka na koniec będzie, ale to będzie na koniec niespodzianka. <laughs>
Nie wiem co. Dobra. Jeszcze trochę tam ci te kwiatki obrysuję.
Mhm.
Mhm.
Ja bym naprawdę chciał zobaczyć, co ty mi tam namalowałaś.
Dobra, poczekaj.
Tutaj?
O, tak, tak, tak.
Proszę cię bardzo.
Już.
Nie wiem, czy tutaj jeszcze coś ci mam malować, czy te dwa kwiatki wystarczą?
To ja nie wiem. To przecież nie ja siebie maluję, nie?
Nie wiem. Narysowałam ci zajączka wielkanocnego, ale nie umiem. <laughs> Nie jestem aż tak uzdolniona. Zajączek. Nie, zajączek odpada. Ale dobra, to tutaj troszeczkę.
Bo ci wyjdzie jakiś dinozaur.
Tak, prędzej mi wyjdzie dinozaur albo nie wiem co. Dobra, to teraz jeszcze zielone obrysuję trochę tutaj. Ale
Jakieś bazie mi namalujesz też, czy coś? Nie?
bazie... O, mogę ci... Bazie? Nie wiem.
Nie. Co jeszcze się na Wielkanoc je?
Pamiętaj, że mam tylko ile? 6 kolorów do wyboru, więc nie bardzo.
No tak, ale jeszcze co tam na Wielkanoc? Na Wielkanoc babę jakąś. Nie, no babę to bez sensu. Białą kiełbasę, żurek, ale to też na górę.
<laughs> Ci namalować białą kiełbasę na twarzy, no faktycznie. Dobra. Nie masz czoła, nie masz czoła.
Nie marsz, to jest takie, nie marszcz czoła.
Tak.
Ach, jest! Przypomniał mi się, jest jakiś suchar stary, masakryczny.
<laughs> Suchy, suchy.
<laughs> Ale chyba tego nie znasz.
No.
Góralka siedzi na kamieniu nad strumieniem i tak trzyma w swoich dłoniach oczy swoje. I mówi, a se kurde kichnęłam! Kichłam, o!
Kichła.
A se kurde kichłam! Masakryczny, nie?
Dobra. Dobra, ale spróbuj tak nie majtać tą głową, no bo po prostu tutaj tak strasznie zgroły.
Jest mnóstwo sucharów o góralach, ale jeden ostatnio, co słyszałem, jak do górala przyszła pani reporterka, bo słyszała, że góral miała 6 żon. No i mówi: góralu, czy to prawda, że mieliście 6 żon? A mówi: tak. A i co się z nimi stało? No zmarły. A jak to się stało? No szczęście, normalnie szczęście.
Jezus. Boże, sadystyczny żart.
No jakieś takie dzisiaj. <laughs> Czym się różni aktor od balkonu? I że tym się różni, że balkon potrafi utrzymać czteroosobową rodzinę.
A, tak. <laughs> No, <laughs> dokładnie. Tutaj.
Znaczy aktor teatralny.
Tak, bo to też jest różnica.
O, a bo co to było? A mogę użyć jakiego wulgarniejszego jednego słowa? Co? Bo inaczej to nie ma sensu. Dwóch aktorów rozmawia w teatrze Bagatela. Może tego nie opowiadałem chyba jeszcze. Dwóch aktorów rozmawia w teatrze Bagatela. Jeden mówi do drugiego, mówi, jeżeli się dyrektor będzie przy swoim upierał, to ja spierdalam z tego teatru. Tak? A co się stało? Co ci powiedział? A żebym spierdalał.
<laughs> No w sumie tak, bez tego słowa to faktycznie.
No bez tego tak.
Możesz tak się, o właśnie, ten.
Mogę. Jak to? Nie wiem dlaczego, ale słyszałem właśnie, że to dwóch aktorów w Teatrze Bagatela właśnie rozmawia.
A czemu w Teatrze Bagatela?
No bo w Krakowie, nie?
Aha, no.
Jeden mówi, bo w Krakowie jest Teatr Bagatela. Jeden do drugiego mówi, to ja mówię dyrektorowi, że przy dobrej pogodzie z wieży Mariackiej widać Giewont, a on mi mówi, że on mnie nie widzi w zespole w przyszłym sezonie. No taki żart. Dobra, okej. Dobra, przejdę na wyższy poziom. Za chwilę.
Aha, dobra, nie, już wiem o co chodzi. Nie zajarzyłam, dzisiaj mam opóźniony zapłon chyba. Jeszcze chwilę.
No widzisz, przydałaby się jakaś muzyka, jakiś Paco de Lucia na przykład.
Tato, ale bez przesady. Jak będę chciała, to sobie muzykę podłożę pod ten film.
No i co, podłożyłaś pod poprzednie? Nie podłożyłaś.
Nie. A potrzebny był? Była muzyka potrzebna pod poprzednie filmy?
No oczywiście, jakiś thriller, wiesz, jakiś thriller byś tam podłożyła pod to, co ci malowałem.
Chyba nie.
No dobra.
Za thrillera YouTube by mnie zbanował o prawa autorskie, więc niestety nie bardzo.
A, no tak.
Nie bardzo mogę.
No i już.
Nie.
Możemy iść do kościoła już, czy nie?
Już msza myślę, że się skończyła. Jeszcze bym tutaj jakieś kropeczki domalowała na tym żółtym tym. Coś mi tak brakuje.
Biedronkę ze mnie chcesz zrobić?
Nie wiem. Nie no, Biedronkę chyba nie.
Mhm.
Mogę ci następnym razem zrobić Biedronkę. Dobra. Jakieś tutaj tego. Jaki
Jak? A o rotmistrzu Rzewuskim jeszcze...
Nie ruszaj brwiami.
Dobra.
No, no i właśnie w końcu powiedziałaś o tym rotmistrzu. Nie, no powiedziałaś.
No powiedziałem. No, tak, no aż tego jest mnóstwo, tylko nie wszystkie się nadają.
No ale coś jeszcze znasz? No raczej.
No, chyba że będzie po 22 będą to oglądać.
Nie. Nie będą raczej.
Nie, no to jeden taki delikatniejszy. Jak rotmistrz Rzewuski przyszedł do Nataszy Rostowej i mówi: droga Nataszo, mam nowy rodzaj stosunku na bobra. Będziemy testować. No, delikatny jest. Na bobra, będziemy testować. I on mówi, no to jaki? On mówi, no chodź. Zaprowadził ją na schody, odwrócił ją tyłem i zatarł jej kiecę i... Tego. A ona mówi, a to ja znam, to jest na pieska. A on mówi, nie, to jest na bobra. Gryź poręcz.
Boże, to oglądają mnie osoby niepełnoletnie, więc nie wiem, czy to...
Tak?
No.
No to nie wiedziałem. To wycofuję ten żart, to tego nie było.
Boże.
Średnia oglądalności wiekowej to jest tak od 11 lat wzwyż mniej więcej, więc...
No matko, to ja nie wiedziałem, to...
Wczoraj byłam na zjeździe YouTube'a, to miałam okazję poznać widownię osobiście, tak przynajmniej częściowo to.
No i co, był zjazd?
No był zjazd i był tak gimnazjum przyszło przede wszystkim. Ale ja nie mam nic do gimnazjalistów absolutnie, tylko tak mówię, że średnia wieku jest dosyć niska.
Aha. No tak.
Dobra, nie wiem, no tego już to.
To teraz życzenia, no Wielkanoc.
Poczekaj, ale no dobra, no to a jak wam się podoba w ogóle?
Dobra, no. Dobra?
<laughs> Możecie sobie właśnie tak, no.
Proszę z tej strony jeszcze, o proszę, tak. Tak.
Generalnie malowanie było bardzo ciężkie, bo jak widzicie, że tata się strasznie wiercił, ale no to jest tylko taki ten, tak
No. I teraz instrukcja obsługi. Wsadza się mnie do koszyka, przystraja się zieleniną, a ja udaję baranka jeszcze na dodatek.
Beczki.
<laughs>
Tylko musi być duży koszyk. Taki naprawdę spory, myślę.
Ja, ale co?
Albo nie, wiesz co, tam może taki koszyk, gdzie po prostu z dziurą na głowę i po prostu...
W koszyku tam, jeszcze nogi wystają, ręce wystają, tu się trzyma kiełbasę, tutaj chleb, rozumiesz, posypuje się tylko tym pieprzem i solą i jest się gotową święconką i ksiądz by się zdziwił.
Tak, tylko po prostu jest... Tak. No myślę, że ksiądz miał...
Na pewno ksiądz się zdziwił, <laughs> jakbym się położył na stole do święcenia!
Już to sobie wyobraź.
<laughs> To życzenia, a potem będzie ta niespodzianka. Dobrze?
No dobra, dobra.
Dobra.
No więc tak, życzymy wam spokojnych, rodzinnych świąt, Wielkiej Nocy. Co jeszcze życzysz moim widzom? Ty.
Szczęścia. Po prostu szczęścia.
Szczęścia.
Jak się ma szczęście, to się jest wesołym i zdrowym i no i ma się wszystko. Ma się szczęście, nie? Szczęściarz, szczęściarz.
Tak, tak, ja też zawsze wszystkim życzę szczęścia.
Prawda?
No i smacznego jajka, smacznego baranka cukrowego.
No. Mhm.
No i tak.
No i dobrze. I teraz będzie ta niespodzianka, bo nie wiem, ja wspominałem o tym, że byłem kiedyś, chyba mówiłem, tak, że byłem kiedyś Hugo w takim i no właśnie, w tym programie takim dla dzieci, a dla tych, co Hugo nie widzieli, to ja mniej więcej wyglądałem tak.
Tak, wspominałeś w jednym filmie, że tata był Hugo.
A, cześć, witam was na mojej wyspie wulkanicznej właśnie wielkanocnej. Cześć. Do zobaczenia, wesołych świąt!
Cześć.
No dobra, no mogę to zdjąć już?
<laughs> Możesz.
No dupa.
Papa.